Dzień dobry Państwu. Dziś chcemy skrytykować rząd Donalda Tuska za Bizancjum, które buduje, to znaczy za powołanie rekordowej liczby członków rządu. Żaden inny rząd w trzeciej Rzeczpospolitej nie zaczynał w tak szerokim składzie. Widać było to już podczas zaprzysiężenia, gdzie stanął cały szereg ministrów, mężczyzn, kobiet, część z nich to tak zwani ministrowie bez teki, ludzie, którzy nie, nie zarządzają żadnym konkretnym ministerstwem, nie mają czasem pod sobą żadnych departamentów, ale są członkami Rady Ministrów ze wszystkimi przywilejami. To jednak była tylko przygrywka, to był dopiero początek. Okazuje się, że Platforma Obywatelska, która krytykowała rząd PiSu za przesadny rozrost, postanowiła już na starcie ten rząd Mateusza Morawieckiego, z którym PiS kończył władzę, przelicytować. Do tego momentu powołali już stu siedmiu wiceministrów, a kiedy uzupełnią ostatnie stanowiska, będzie ich stu dziewięciu.